Rozpoczęły się zimowe ferie i dla nas, dla Salezu, czyli dla Zespołu Szkół Salezjańskich Don Bosco we Wrocławiu, jest to również czas, który chcemy poświęcić ludziom młodym. Takie jest nasze powołanie i taki jest nasz charyzmat, czyli Salezjanie wrocławscy organizują zimowisko dla dzieci, zarówno przy ulicy Świętokrzyskiej, jak i przy ulicy Prusa, na ulicy Młodych Techników, a więc są takie trzy miejsca teraz, gdzie dzieci przychodzą. To zimowisko w Salezie to zimowisko dla dzieci szkoły podstawowej do klasy ósmej i jest ono bardzo precyzyjnie przygotowane. Tutaj dzieci będą mogły nie tylko, nie tylko się spotkać, ale ten czas będzie dla nich czasem zwłaszcza radości, bo to o to chodzi. To, co lubią dzieci i to, co chcemy im zaproponować, to przede wszystkim taka aktywna forma spędzania tego wolnego czasu. Tak więc będą zajęcia na dworze, zajęcia sportowe, zajęcia ruchowe. Również każdego dnia będzie specjalnie przygotowane wyjście do miasta, do jakiegoś bardzo ciekawego, inspirującego miejsca, gdzie dzieci będą mogły doświadczyć nowych wrażeń, ale także będą mogły właśnie tą radość wzbudzić. No i każdego dnia jest prowadzony program formacyjny w oparciu o film, który dzieci codziennie we fragmentach oglądają, potem jest praca w grupach.
W tym roku mamy Strażnicy Marzeń i na tych półkoloniach właśnie pod ten film bazujemy i pracujemy z dziećmi, młodzieżą poprzez, poprzez pracę w grupach. Po tym filmie zawsze dzieci idą do swoich grup, omawiają ten fragment filmu, poprzez przygotowane pytania do tego filmu odpowiadają. No coś w rodzaju takiego dyskusyjnego klubu filmowego.
Dzieci codziennie też otrzymują ciepły posiłek, obiad, no i spędzają go w małych grupach, gdzie dzięki temu mogą siebie poznać i dzięki temu też mogą być bliżej siebie i tej radości może być jeszcze więcej.
Jestem animatorką, wolontariuszką, pomagam tutaj na półkoloniach wychowawcom prowadzić różne zabawy, tańce integracyjne, pomagam przy opiece nad dziećmi. Najbardziej lubię prowadzić różne zabawy e, lub po prostu tańczyć. Bardzo fajne są różne wyjścia, e, bardzo dużo radości sprawia dzieciom e, wychodzenie do kina, do sali zabaw.
Na tych półkoloniach bardzo mi się podoba, tutaj jest bardzo miła atmosfera, są też msze oraz jest obiad. No i bardzo dużo atrakcji miłych. Są animatorzy fajni, opiekunowie.
Najbardziej mi się podoba to, że mamy duży y, zakres, y, jest duży zakres jakichś takich mm, zabaw, Y, Wychodzimy y, na jakieś, na przykład na atrakcje y, i to nam się podoba, znaczy dzieciom, bo y, po prostu y, fajnie się bawimy i sprawia nam to przyjemność i satysfakcję.
W tym zimowisku mogą uczestniczyć wszyscy, ma ono charakter otwarty i tak rzeczywiście jest, nie tylko uczniowie Salezu, ale także spoza, także z całego Dolnego Śląska dzieci są zapisane. I to cieszy, że ta grupa jest tak bardzo liczna. Zdecydowanie wcześniej musieliśmy zamknąć listę chętnych. Dzieci jest przeszło sześćdziesiąt, tak więc duża grupa i widać, że dzieci od samego początku i przez cały czas tego zimowiska miały bardzo dużą otwartość, gotowość do tego, żeby współpracować z prowadzącymi. Warto jeszcze dodać, że prowadzącymi jest młodzież naszego szkolnego oratorium Arka i są to animatorzy, którzy też przygotowywali wcześniej to zimowisko, przygotowywali program, przygotowywali poszczególne punkty. Tak więc też wartościowe jest to i ważne, że to młodzi ludzie swoim młodszym kolegom, koleżankom, oczywiście pod opieką wychowawców, nauczycieli i kierownika tego wydarzenia, to wszystko zorganizowali.